Hi, hello, witajcie, moi drodzy, w Super Ściądze. To jest druga część testu do unitu drugiego, do naszego podręcznika English Class na poziomie A2. Dzisiaj będziemy mówić o porównaniach. Popatrzmy na ściągę. Jim is faster than Tom. Jim is the fastest boy in the class. Zauważcie, że jeżeli będziemy mówić o porównaniu w stopniu wyższym, wtedy będziemy używać słówka than i porównujemy najczęściej dwie osoby lub dwie grupy. Jeśli porównanie dotyczy stopnia najwyższego, wtedy będziemy wyróżniać jedną osobę, jedną rzecz z całej grupy. Okay? Let's continue. My cats are funnier than your rabbit. My cats are the funniest pets I have. Pamiętajcie, żeby w stopniu najwyższym zawsze wpisywać the. I tutaj mieliśmy the funniest pets. And the last one. Cooking is more boring than reading. Cooking is the most boring thing in the world. I w ostatnim naszym zdaniu mieliśmy tworzenie stopnia wyższego i najwyższego przez słowo more i the most. Bo jak wiecie, na pewno mamy dwa sposoby tworzenia stopnia wyższego i najwyższego przymiotnika. Albo przez końcówkę, albo przez właśnie te słowa more, the most. Nasze zadanie będzie polegało na wstawianiu słów, które macie tutaj w tych malutkich ramkach, w odpowiednie miejsca w ćwiczeniu. Niektóre z tych słów należy zmienić, tworząc stopień wyższy lub najwyższy. Ready? Let's begin. I'm sure George is older than Harry. W tym zdaniu stopień wyższy przymiotnika, więc dopisaliśmy końcówkę er do przymiotnika, który był podany. My grandma is the kindest person in the world. W tym zdaniu mam nadzieję, że pamiętaliście, że stosując stopień najwyższy, należy przed nim wpisać the. Number 3. Hami's ears are smaller than mine. Tutaj słowo than, pamiętajcie, że porównując w stopniu wyższym, słowo than jest bardzo nam potrzebne. Number 4. This trip is more exciting than the last one. W zdaniu czwartym tworzyliśmy stopień wyższy przymiotnika przez more. 5. Harry is a better tennis player than George. Tutaj mam nadzieję, z poprzedniego odcinka również pamiętacie, że niektóre przymiotniki są nieregularne.
Number 6. This is the most dangerous sport I know. I kolejny raz przypominam, że przed stopniem najwyższym przymiotnika należy postawić the. Number 7. People say cars are safer than motorbikes. Tutaj zwykłe porównanie, stopień wyższy przymiotnika krótkiego, dopisaliśmy ER, a właściwie tylko samo R, ponieważ safe ma E na końcu. Number 8. I think this dress is the prettiest in the shop. Tworząc stopień najwyższy przymiotnika, dopisując końcówkę, mam nadzieję, że wymieniliście Y na I i dopiero wtedy końcówka została dopisana. June and July are much hotter than December. W tym zdaniu nie tylko należało dopisać końcówkę, ale także podwoić ostatnią spółgłoskę, ponieważ trzy literki, które w tym wyrazie są, to spółgłoska, samogłoska, spółgłoska. And the last one. My house is more modern than yours. I kolejny raz mieliśmy dłuższy przymiotnik, w związku z tym stopniowaliśmy go w stopniu wyższym przez more. Okay, well, thanks for watching. Bye bye.